Cześć, witajcie, tutaj Antek i Ninja i w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam zestaw Lego Ninjago o numerze 71798.
Dokładnie, zrecenzujemy Wam go. Jak widzicie, pudełko fajnie się świetnie prezentuje, zachęca do kupna tego zestawu.
I widać, że Nia usiaduje jakiegoś smoka
Dokładnie, siedzi na smoku, imperialny wojownik na...
na swoim poduszkowcu.
Dokładnie, takie dwie małe roślinne, takie jakby wieżyczki, że tak powiem.
Tak.
Jest ognisko, jak widzicie.
Widać, że Arin i Raju próbują tego imperialnego wojownika tak, zaatakować, tak, dokładnie.
Ściągnąć z tego poduszkowca. Tak się prezentuje.
Dostaniecie w zestawie Nię, Raju, Arina i właśnie tego imperialnego wojownika.
Dokładnie tak. Teraz pokażemy Wam go, jak się prezentuje z tyłu.
Dostajecie jeszcze takie dodatki, dwa złote miecze, miecz imperialnego wojownika, lasso Arina i patyk z udkiem z kurczaka.
Dokładnie są te dwie wieżyczki i
I u jednej z nich jest Tak, tak.
jest diament na czubku, tak? Czas nadszedł na otwieranie tego pięknego, imponującego zestawu. No i wysypujemy teraz to wszystko, co tam się w tym mieści.
Jak? Dokładnie. Wow, ileś spada.
No i tak to wygląda.
Odpakowywali,
Zaraz będziemy to odpakowywać i bierzemy się za pierwszą część.
Tak.
Jak widzicie, mamy 3 instrukcje i 3 opakowania.
Tak wygląda po pierwszej saszetce.
Właśnie już zrobiliśmy, zbudowaliśmy, jak widzicie. Czas na otwieranie drugiej saszetki. Zaraz się widzimy.
Dokładnie.
Tak się prezentuje druga część.
Tego zestawu. Tutaj właśnie poduszkowiec już zbudowaliśmy,
I Antoś zaprezentuje Wam.
bo to jest taki wystrzał. Zaprezentuję wam.
O, poszło.
Strzela nieźle.
Dobra, widzimy się za chwileczkę.
Dostaniecie takie dwa.
Właśnie skończyliśmy układać trzecią saszetkę. Tak się prezentuje smok. Teraz czekajcie na recenzję całego zestawu.
Robimy recenzję Arina.
Jak widzicie, Arin ma lasso swoje.
Ma taką fajną tą kapucę.
Dokładnie z takimi kłami do przodu jakby. Jego ubiór bardzo fajnie, stosownie wygląda.
Się prezentuje. No.
Dokładnie tak, tak to wygląda. Teraz zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda. Tyły tego.
Ma miecz w tylniku. Mogą być dwa.
Tak, ale dostajecie jeden. I tak fajnie.
Nie, no tak, jeden dokładnie. I w prawej ręce macie, jest, jak widzicie, pomarańczowa ta ręka, a lewa ręka jest żółta. Zaraz wam pokażemy, jak wygląda to wszystko bez jego ubioru. Tak wygląda jego twarz z jednej strony i zobaczymy, czy ma z drugiej. A drugiej strony nie ma nic. Teraz zaraz będziemy wam prezentować Nię.
A teraz
Jak widzicie, tak wygląda Nia.
Dokładnie. Ładny ten niebieski jej ubiór.
Dokładnie, aż taki błękitny bym powiedział.
Tak.
I tak wygląda z tyłu.
Ładnie.
I zaraz wam pokażemy Nię bez kapucy.
Tak wygląda Nia bez kapucy.
Ma jeszcze drugą buźkę, już żeśmy się obeznali. I jak zauważycie, plecy ma taką grafikę takiego smoka z rogami jakby.
Tak.
A w środku taka kula złota.
Tak, takiego złotego.
Zaraz pokażemy wam Raju i smoczego wojownika. No i jak widzicie, Raju, malutki smoczek, bardzo słodki, że tak powiem. Małe skrzydełka, mały ogonek, fajnie się prezentuje, naprawdę.
Fajnie.
Naprawdę bardzo fajny pomysł tego Raju. Fajnie się prezentuje, komponuje.
Tak.
Jak widzicie, jest naprawdę bardzo fajny. I plusem tego jest to, że on się przylepia, jak widzicie, do tego, że się po prostu nie rusza, nic mu nie jest.
Tak.
To jest bardzo fajne. Zaraz pokażemy wam smoczego wojownika. Teraz, jak widzicie, smoczy wojownik wygląda bardzo groźnie. Przód ma taki złoto-czarny, nie wiem, czy widać.
Tu ma takie czarne elementy.
Dokładnie tak.
Ładny miecz.
Miecz ma, jak widzicie, taki pomarańczowy i przeźroczysty taki.
Taki. Tak.
I tył wygląda też ciekawie.
W ten sposób.
Zaraz pokażemy wam go bez ubrania. Tak wygląda, jak widzicie, przód, tak agresywnie bardzo, taki wilkołak.
Tak. Tak, bardzo ładnie.
Twarz ma taką bardzo groźną, tak jakby miał cztery oczy, jak widzicie, zauważyliście.
Przerażająco.
Dokładnie tak. A tutaj ma tył, ma taki robotyczny, jak widzimy. I buźkę ma z tyłu taką robotyczną.
Tak.
No i tak to wygląda. Teraz oglądajcie uważnie, ponieważ będzie teraz prezentacja smoka i inaczej recenzja smoka.
Jak widzimy, tak to się prezentuje smok.
Bardzo interesujący pomysł i te skrzydła to jest bardzo fajne i ten ogon żółty, taki jaskrawy, żółty, przeźroczysty, naprawdę przepiękne.
Tak.
Fajnie to wygląda i głowa smoka, zauważcie na to, że naprawdę wygląda interesująco.
Ładne, bo to tak wygląda, jakby to był smok z piorunów taki.
Dokładnie. Pasuje do Arina, no przyznajcie, że pasuje do Arina.
Tak, bardzo, bardzo pasuje do Arina.
Jak widzicie, takie ma łapy.
Takie ładne.
Ładne łapy, interesujące. No i zaraz będziecie widzieć coś więcej tego zestawu.
I
Poduszkowiec imperialnego wojownika.
idealnego wojownika. Bardzo ładny. Te właśnie tutaj się tak.
Bardzo fajny pomysł. To jest jego napęd, jak on lata.
Tak. Tak.
Bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajnie się ten zestaw prezentuje. Jak widzimy, jego skrzydła tak jakby dają mu równowagę przy locie.
Tutaj tak, tak.
Bardzo fajnie to wygląda, naprawdę.
Fajne tu taka naklejka tego imperialnego
Dokładnie, fajny przód, że tak powiem.
wojownika, tak.
Fajnie to wygląda. Teraz tak wygląda to z tyłu. I zaraz pokażemy Wam resztę.
Ładnie.
No i teraz będziemy recenzjować te dwie piękne małe budowle, że tak powiem.
Tak. Tak. Tutaj to wystrzela, jak widzieliście.
Dokładnie.
Tutaj mamy taki diament.
Diament.
I tutaj takie fajne rośliny.
Dokładnie tak. Fajnie to wygląda, fajnie się to prezentuje.
Ładnie. Tak, tak.
Ta pułapka mi się bardzo podoba. Fajny sposób, że to wystrzela.
Że to wystrzela.
Naprawdę, bardzo fajnie to wygląda. No i zaraz pokażemy Wam, jak oczywiście ten zestaw w całości wygląda.
Tak.
Więc uważajcie. No i tak się prezentuje cały nasz zestaw.
Tak. Cały.
Jak widzicie, przepięknie. My sobie daliśmy fantazję i Arin jest na smoku, powinna być Nia.
Tak.
Tutaj Raju siedzi pod tą piękną, malutką budowlą.
Nia chyba piecze to udko.
Nia udko z kurczaka. Tutaj imperialny wojownik jest wściekły i chce ich prawdopodobnie co?
Imperialny wojownik. Zaatakować.
Dokładnie tak. No i tutaj ta mała pułapkowa wieża.
Tak.
Prosimy o jak najwięcej subskrypcji, lajków w górę, a zobaczycie klasztor ninja, który się bardzo fajnie prezentuje.
Tak.
Więc subskrybujcie, lajkujcie po więcej i prosimy, napiszcie komentarze, jak Wam się podobają nasze filmiki. Dziękujemy za uwagę. Pa!